Takiego Filipa, który od trze- trzech dni już jest chory.
Mhm. Mhm.
Tylko jest, tylko jest jeden problem, bo on cały czas chodzi do szkoły.
No. Aha, dobra, wiem, o co chodzi.
I on już dzisiaj się tak zrobił chory, że, że, że on dzisiaj tak mówił. Hej, Łukasz. Po prostu tak, tak głos stracił, że prawie w ogóle mówić nie mógł.
Aha. To nie fajnie.
No, pani go tak...
No straszne.
No, pani go trochę tak właśnie... Pani go dzisiaj dosyć mocno krzyczała, że w ogóle trochę, że go mama puszcza i...
No to nie powinien na niego krzyczeć, tylko jeśli już to na rodziców. Też takie kurde.
No jakby... No tak...
Ja wiem, o co chodzi, goście tutaj są.
Bo, bo to nie chodziło, że tak od razu jakby na niego, tylko też jakby na rodziców, także jakby w taki sposób, że jaki, jaki masz rodziców, że cię puszczają.
No wiem, wiem, no wiem, o co chodzi. Gościa mam.
Widzę.
Zaraz go. Dobra, przeładowuję. Dobra. Jeszcze jeden. Kurde.
Dobra. Dobra.
Gościa mam znowu tutaj, cholera.
Widzę. Co on broni nie ma? Dobra.
Tylko jest słabo, bo ja jestem, tak mam energii jednej i drugiej mam po połowie. Zaraz strefa leci.
Jak sobie postać zmienił?
Tak, zmieniłem sobie, no. Po to mam te postacie, żeby chociaż wiesz, muszę się wyleczyć.
Ja lubię tego skina, co mam, bo, bo jego często biorą tacy progracze.
Mhm.
I po prostu jest też mały, to pół ekranu nie zasłania. Nie, bo ja, ja nie lubię takich skinów takich dużych.
<clears throat> No wiem.
I mały, fajny.
<coughs> Aha, to jest ten tryb, co cały czas ten leci, tak? To to, co mówiłeś.
No, no, tak.
Okej.
Dobra. A po ile bierze? Po jeden na razie.
No jakby... Bo ja, bo jak, bo jak sobie daję mapę, to wujek zawsze sobie może sprawdzić obrażenia burzy i tam pisze jeden.
Mhm, okej.
Jak widzi?
Tak, widzę, no jest, pisał jeden.
No.
No fajnie, fajnie, że tak jest ten. Czekaj, może wezmę to. Jedę tutaj na górę. Może z góry strzelał do nich.
Kurde.
To są jacyś zieloni.
O kurde, kurde.
To jest drużyna?
No. Cała drużyna i są jeszcze dobrzy zieloni, bo...
Drużyna. Znaczy widzę.
Bo ja myślę, że oni grają pa parę na czwórki.
Kurczę, prawie go obiłem. Cholera, chyba, chyba po mnie będzie zaraz.
Ci, ci, ci zieloni to jednak dobrzy.
Kurde. Nie mogę ich trafić w ogóle, ja pierdzielę. Co jest do cholery? Kurde, straciłem amunicję. Ja pierniczę, ale mam cela. Broń mam do dupy. Jeśli nie ma broni fajnej na początku, to kicha jest. Ja pierdzielę. Dawaj. No już po mnie. A cholera. Przeżyłem. Nie, zielony to jest. Powaliłem, powaliłem go. Kurde.
Mhm.
Mam jeden życie.
A, a, a ja też jednego y, z, z, załat, tego zielonego załatwiłem i tam ładnie.
Ale mam jeden życie. Ja też załatwiłem jednego dziada.
I tam ładnie jeszcze paru. O, już ośmiu mam.
Już był ranny, kurde, ale czy w sensie tak się ten kucał.
Masz jakąś apteczkę, proszę. Miej jakąś apteczkę. O, nie ma. O, to ma apteczkę.
Dobra, to jeszcze mam, no to tam mało obchodzi, bo ten chłopca do mnie strzela, to aima za dobrego nie ma. Dobra, dziesięciu mam.
Ładnie, ja pięciu.
Mhm. A wczoraj, wczoraj dałem list na parapet i już Mikołaj wziął.
A co to strefa nie idzie? Aha, idzie jednak strefa. To teraz, teraz jednak jest ten. Nie rozumiem tego troszeczkę, no ale... Myślałem, że strefa będzie cały czas szła. A tu są jednak strefy. Takie, wiesz, bezpieczne.
A, a, ale ona idzie.
No idzie teraz. Aha, dobra.
E, bi, e, zieloni do mnie ładują.
Jeszcze żyją?
No i drużyna akurat nie zginęła. O kurde. Aha, drużyna zielona, biega. Ładujemy do nich, mamy szansę.
Powaliłem jednego. To za, za nami!
Tyły. Bo on impulsem się wybił i tak. Dobra, yy, ostatni został w tej drużynie chyba. Dobra, powaliłem, ale to jednak nie ostatni. Kurde. Ostatni został.
Próbuję go trafić, ale nie mogę oczywiście, jak zwykle.
Kurde, dobra, padłem.
Czego? Co, co to jest? Co to strzela?
Yy, a, a, albo egzotyczny karabin wybuchający, albo tak, taka kusza wybuchająca.
No to kusza może. Musimy do niego iść.
Kurde, no i się wszyscy prawie odrodzili od tych, od tej drużyny zielonej. Dobra, to, to idziemy.
Idziemy, no.
I, ja, ma, ja mam dwanaście potek i trzy apteczki. Leczenie mam porządne.
Chciałby się wyleczyć, kurde.
Yy, wujek? Ej, już, już, już.
Mam, mam. Leczę się, leczę się, spokojnie.
Ja mam tyle leczenia, że dla was wszystkich wystarczyło.
No nie mam, nie mam, mam mało amunicji, cholera, to jest najgorsze. Masz jakąś?
Yy, i,
Dobra, dobra, do, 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 okej. Dzięki. Tam jest ten. Jest duża, duża potka.
to jest chłop.
Okej, musicie go pokonać, ja się muszę ten. Też uciekałeś.
No musi to już nie musimy, bo on poleciał. Kurde, takiego aima to już trochę nie miałem.
Gdzie oni są?
No.
Kurde, wsz- wszystkie strzały prawie nie trafiłem.
Kurde, te drzewa cholerne.
<laughs>
Powaliłem dziara.
Dobra, musimy teraz... O, tutaj jest chłop. Kurde, y, malutko H P ma. Załatwcie go.
Próbuję, jest za blisko tego. Nie mogę go wycelować.
Bieg. Nie wiem, nie wiem, pomoże.
Nie mogę go trafić.
Leczę się, proszę pomóżcie.
Powalony.
A, kurczę, dobra. Nie, nie, już masz mi prawie wszystko bierze. Ja muszę się wrócić po mój lód.
Nie, nie możesz, bo jest w strefie.
Ja, ja to mam trzy apteczki, no to muszę dam radę.
Zieloni dalej są, kurde.
Ja będę bez lutu. Kurde. Że ja to straciłem.
Znowu mało amunicji mam.
To już tyle stracił, tylko chyba trzysta daję.
Już zastrzelam, nie? Ośmiu mam przecież.
A ja dwunasty.
No to ładnie.
Dobra, jest jeden. Dobra. Dobra. Uda, idzie.
Kurde. Kurde, no nie. Załatwcie go. Błagam, ostatni został. Żeby oni zginęli wszyscy.
Gdzieś jest strefa, kurde, tam jest bankomat.
Zaraz zabij go. Dobrze. Uciekaj, uciekaj. Po pięć bierze. O, kurde. Drugie miejsce. On był z tych zielonych chyba, nie? No.
Tak.
Kurde, no to jedyny, kto nie miał ten.
Piętn- piętnastu miałem.
Kurde, jaki to był dobry mecz. Fajnie to było.
No.
piętnastu miałeś, no ja miałem ośmiu. Kurde. szesnastu masz, szesnastu doliczyło ci.
No, no, tak, z tego jednego.
No. Jeszcze raz, czy koniec?
Yy, nie, no ja już muszę kończyć.
Dobra, dobra, spoko. No to jutro event, nie?
No.
Okej, dobra.